W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
To smutny dzień dla akademickiego Poznania. Zmarł profesor Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, doktor habilitowany Zbigniew Pilarczyk. To były prorektor, prodziekan oraz kierownik Zakładu Historii Wojskowości. Odznaczony został Krzyżem Kawalerskim, Orderu Odrodzenia Polski oraz Krzyżem Oficerskim. Sześć osób zatrzymali funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Podszywając się pod policjantów, mężczyźni weszli do domu, w którym zakuli w kajdanki jego mieszkańców i ukradli biżuterię wartości ponad dwieście tysięcy złotych. Sytuacja ta miała miejsce w maju bieżącego roku w Kępnie. Trwają przygotowania do budowy trasy tramwajowej w ulicy Ratajczaka. Już od czwartku w okolicach skrzyżowania ulicy Królowej Jadwigi z ulicą Matyi oraz z ulicą Przemysłową trzeba liczyć się ze zmianami w organizacji ruchu. Przeprowadzony zostanie między innymi demontaż krawężników przy torowisku. Poznański Klub Sportowy Warta Poznań rusza z nową inicjatywą. Już niedługo zacznie funkcjonować Klub Przyjaciół Warty. Ma doradzać i budować krąg osób, które będą wspierać klub w różnych obszarach działalności. Do współpracy mają być zaproszeni społecznicy, osoby związane z kulturą, uczelniami czy mediami i sportem.